Cześć, z tej strony Mona i witam Was ponownie w grze Growing Up. Ostatni filmik Wam się chyba spodobał, był dosyć oglądany. Sama bardzo chętnie wrócę do tej gry, bardzo mi się spodobała. Więc wracamy do naszego rudzielca Mony, która ma już 3 lata, zaczynamy przedszkole i już widzę z boku, że mamy nowe umiejętności do ogarnięcia, więc super. Okej. Tutaj jeszcze jest fajna sprawa, że mamy tą kwestię zdrowia psychicznego, o który też będziemy dbali. Mamy 117 punktów wiedzy, na podstawy ogrodnictwa nas nie stać, ale może weźmiemy się za puzzle? To by był dobry pomysł. Lecimy. O, i zobaczymy, jak jej pójdzie. No dobra, nie poszło. <laughs> Ale przynajmniej te chyba zdrowie psychiczne się podbija wtedy. To jeszcze raz. Może teraz lepiej pójdzie. Albo i nie, ale <laughs> dobrze. Chociaż ta radość się trochę podbiła o te 2 punkty. No nie, samą nauką człowiek nie żyje. Tutaj już tego puzli już nie możemy układać, więc przejdziemy do mapy mózgów. Tutaj jak zwykle tych neuronów musimy je poodklikiwać, żeby nas było stać na więcej umiejętności. Kurczę, nie wiem, czy dobijemy tych 122. Dobrze, ja teraz to przeklikam sobie tutaj. I widzę, że już punkty wykorzystane, więc wracamy do domu. Okej, dobra, 117 i czy na 2 nas jakieś będzie stać? No na naukę alfabetu i liczenie by nas było stać. Chciałam te podstawy ogrodnictwa bardzo zrobić. No dobra, niech będzie ta nauka alfabetu, bo będzie nas stać jeszcze potem na coś dodatkowego. No to wejdziemy do grafiku. Okej, możemy dodać aktywności rozrywkowe do grafiku, super. Upewnij się, że zdrowie psychiczne jest powyżej zera. Okej, ciekawe, co się stanie, jakby spadło, jakie to są kary. Bym nie chciała tego sprawdzać na Monie. Mona pomimo tego, że będzie, no nie musi mieć najlepszych ocen, ale bym chciała, żeby była szczęśliwa ogólnie. Więc tak, byśmy zrobili tą naukę alfabetu 2 razy, żeby osiągnąć mistrzostwo, żeby dostać punkty wiedzy. No i puzzle 2 razy, niech się dziewczyna zabawi.
I kończymy turę. Jak tam z alfabetem? Słabo, ale dobra, pierwszy raz. Za drugim razem będzie lepiej. No, elegancko. 10 punktów, mamy więcej. To rozumiem, więc teraz będzie puzzle. Ok, układać. No i świetnie, wyszło za pierwszym razem, za drugim też. Jeszcze 3 razy byśmy musieli zrobić puzzle. O, ale pisanie mamy. Na koniec przedszkola i każdej ze szkół, do których będziesz uczęszczać, czeka Cię egzamin. Każdy egzamin sprawdzi Twoją wiedzę, więc postaraj się przed nim nauczyć jak najwięcej umiejętności. Okej, 2 tury pozostałe do egzaminu. A, to jest dosyć mało. Teraz jestem trochę zmartwiona, bo widzę, że gotowość do egzaminu to jest 25, czyli 1/4. Aha, tutaj właśnie Twoja gotowość do egzaminu poprawia się za każdym razem, gdy uczysz się lub opanowujesz po mistrzowsku nową umiejętność. Im wyższa gotowość do egzaminu, tym więcej ruchów będziesz w stanie wykonać. Ojej, no jak 1/4 to chyba dosyć kiepsko. Mówiłam, że Mona nie musi mieć najlepszych ocen, ale bym nie chciała jej jakoś tutaj <laughs> głuptaska strasznego z niej zrobić. No okej, tutaj jeszcze widzę, że możemy podróżować, dotykając zdjęć. No zobaczymy, jak to pójdzie na tym egzaminie. Mamy 2 tury, powinniśmy się zdążyć czegoś nauczyć. Widzę też te zdjęcia, że możemy iść do pokoju zabaw, ale ja bym chyba postawiła na tą rozrywkę jeszcze teraz, bo mamy punkty czynności do wykorzystania i zjeżdżalnię. Tak, jak najbardziej jestem za. Ciekawe, jak teraz Monie pójdzie na to. Ewakuacja na dół szybko, okej. O Jezu. No pierwszy raz nie wyszło, ale to drugi raz będzie lepiej pewnie. No i jeszcze raz. Aj, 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 aj. <laughs> No nie wyszło, no ale dobra. Zdrowie psychiczne sobie podbiłyśmy. Nie stać nas ani na podstawę ogrodnictwa, ani na pisanie. Dobra, to przeklikamy, żebyśmy zarobiły tych punktów, żebyśmy sobie obniżyły ceny i jeszcze się zdążymy czegoś nauczyć.
Punkty już są, widzę, wykorzystane, jeszcze ostatnie 5 i napisanie nas nie stać. <laughs> No nic, pisać, ale liczyć może będziemy umieć. O nie, nie będziemy. 33 i 40, a mamy 72 punkty wiedzy. Czyli nam jeden punkt wiedzy brakuje, nie wierzę. Przepraszam cię, zawiodłam cię chyba już pierwszego dnia. Ojeju. No dobra, te podstawy ogrodnictwa, tak się na nie uparłam, kurczę, nie wiem dlaczego. Dobra, nauka alfabetu i podstawy ogrodnictwa zrobimy. I coś rozrywkowego, zjeżdżalnia? No, może tej zjeżdżalni się nauczymy. Okej, literki już umiemy elegancko, więc tutaj się nie muszę martwić. A dlaczego nie zrobiłam dwa razy ogrodnictwo? O kur... No i ładnie. I jeszcze zepsuła kwiata. A na zjeżdżalni chociaż zjedziesz? No też nie. Chyba coś źle rozegrałam. O nie, opieka nad zwierzątkami. Nowa umiejętność. Super. To też bym chciała rozwinąć. Co tam liczenie, co tam pisanie. Ogrodnictwo, nauka, opieka nad zwierzaczkami, najważniejsze. O, ale podbiła nam się gotowość do egzaminu, widzę. Mamy 31, więc już jest lepiej. Więc przejdziemy do mapy mózgu. Dotknij neuronu następnej mapy, aby zresetować mapę mózgu i otrzymać dużo dodatkowych punktów mózgu. Okej. No wiadomo, tam nie możemy przekroczyć limitu. No to przeklikuję tą mapę mózgu, sprawdzimy, jak tam nam pójdzie. Dobra, możemy wracać tutaj do domu. Stać nas cały czas tylko na liczenie, ale okej, jakoś sobie poradzimy tutaj, myślę. O, i możemy oglądać telewizję. No ba, rozrywka, najważniejsza. Mamy gotowość 31, czyli taka 1/3 jest spoko. Okej, aha, po mistrzowsku to jeszcze może się pouczymy tych umiejętności.
Na co byś miała ochotę, Mona? Na telewizję. O. O nie, myślałam, że nie można skopać oglądania kreskówek. Dobra. Oglądaj jeszcze raz. Zobaczymy, jak teraz sobie pójdzie. Bany i Kłak. Co to za <laughs> nazwa kreskówki? O, teraz się roześmiała, teraz czaiła, co to oglądanie bajek. Już nie mamy punktów czynności, więc możemy przejść do grafiku. Dobrze, to w takim razie te podstawy ogrodnictwa na pewno, żeby było to po mistrzowsku załatwione. Nauka alfabetu też się na pewno przyda, chociaż no to już mamy zaliczone 2 na 2. Ale i tak reszty i tak nie zdążymy zrobić, bo by było potrzebne więcej interakcji, więc niech sobie jeszcze poogląda te kreskówki i zjedzie na zjeżdżalni, podniesiemy troszeczkę, znaczy wyrównamy w sumie to zdrowie psychiczne. Alfabet wiemy, że nam ładnie idzie, ogrodnictwo coraz lepiej. O, mamy to mistrzostwo, czyli mamy dodatkowe punkty umiejętności, super. Aż gwiazdki się zaświeciły. Oglądanie no nudna ta kreskówka, no co mam, panie, zrobić? To zjedziemy na zjeżdżalni. Ajajaj, dobra, nie poszło. Okej. Mamy 50% gotowości do egzaminu. Pół na pół, okej. Nie jest to może idealne, ale startowaliśmy od pułapu 20%, więc sądzę, że jest dużo lepiej. Okej, widzę tak, mamy 25 liczenie, opieka nad zwierzątkami, czyli pisanie tutaj tylko nam by nie weszło. Nawet nas nie stać aktualnie na dwie umiejętności. Więc albo opieka nad zwierzątkami, albo liczenie. O ile tutaj jeszcze to jakoś zbijemy. Albo podniosą nam się te punkty wiedzy. O, coś tutaj nam skoczyło. Okej, wykorzystane, to idziemy do domu. O, i widzę, że już nas stać na dwie. Na opiekę nad zwierzątkami. Super. Aha, my mamy już egzamin tutaj w rogu. Bo mamy 0 tur do końca.
Dobra, pooglądaj kreskówki, a teraz czy samo wykupienie tych umiejętności nam coś da? Bo nie zdążymy tego nawet przećwiczyć tak naprawdę. No dobra, stać nas na dwie, więc spoko. No okej. Pisanie. Nie, no bym chyba wolała, żeby były dwie umiejętności niż jedna droższa, bo chyba to sądzę, że lepiej mieć dwie dodatkowe niż jedną droższą, bo to chyba ta cena nie wpływa. Okej, o super, poznano nowe umiejętności i widzę już w rogu, że nam to podbiło gotowość do egzaminu. Drzewko umiejętności widzę płacze i jest niepodlewane, bo w sumie... No cóż, Mona, przepraszam. Robiłam to, co mogłam. Przechodzimy do tego egzaminu, bo ja tutaj nie wytrzymam z nerwów. Okej, tutaj widzę, że musimy te atrybuty dotykać, zbierać i jak weźmiemy... Aha, jak będziemy mieli wystarczającą ilość atrybutów, to będziemy mogli wybierać tutaj te zadania obok. Okej, startujemy z oceny F i mamy tylko 12 ruchów. Ja nie wiem, co zrobiłam temu dziecku. Niespecjalnie. <laughs> Chciałam jak najlepiej dla niej, ale... Ojeju. Dobrze, żeby tylko nie było to F, bo to F to po prostu się świeci na pomarańczowo. Dobra, 12 ruchów. Widzę, że tutaj musimy się skupić na tych najbardziej punktowanych, czyli te serduszka byśmy musieli pozbierać. Ale okej, jeszcze to pozbieramy, te puzelki. Kurczę, ale to jest... Nie, podoba mi się ten egzamin, podoba mi się zamysł. Trochę dziwne są te zadania, takie nazwy, nie wiem, jagody, samogłoski. To mi nic nie mówi za bardzo. Mam nadzieję, że najlepiej wykorzystamy tą nieliczną ilość ruchów, które mamy. Dlaczego ja zabrałam nieparzyste? Jak to jest za 8? Kliknę. Aha, nie wzięłam tych nieparzystych. Dobra, już myślałam. Okej. O, przyrządy ogrodnicze są za 12, to jest spoko. Jeszcze 5 ruchów. I no dojdziemy na pewno do tej oceny D. No chociaż D to też jest słabo. Jak na przedszkole ocena D? Co to ma być w ogóle? Ja nie rozumiem. <laughs> No jak będzie D, no to może zwalić na swoją matkę. Ok, jeszcze tutaj 3 ruchy. Jeszcze możemy wykupić kilka tych ruchów, znaczy tych takich zadań. I jeszcze 5 punktów. Ok, koniec egzaminu. Ale jeszcze możemy wykorzystać te punkty, co nabiłyśmy. Ok. I jeszcze jedno możemy kupić. Jest. A, no C. Tak? C chyba mamy? Koniec. No C. No dobra. Przepraszam cię, Mona, no masz C, ale jak mówiłam, będziesz szczęśliwym dzieckiem ze zdrowiem psychicznym. Nie ma co się stresować. Może nam lepiej pójdzie trochę w szkole, chociaż będzie to B, bo C to będzie trójka, tak? Jak dobrze myślę, bo A to piątka. No dobra, nie ma co się rozczulać, będzie lepiej. Pierwsze koty za płoty, jakoś sobie damy później radę, sądzę. O, i już jesteśmy wyżej, bo mamy, widzę, 5 lat i są dostępne nowe umiejętności. Super. Będziemy podnosić swój poziom wykształcenia. I widzę tutaj, że oprócz tego zdrowia psychicznego jest zadowolenie rodziców. Ale ono będzie spadać, jeżeli będziemy wykonywać aktywności rozrywkowe. Co jest według mnie dosyć dziwne. Znaczy, no, jakaś tam mechanika gry musi być zachowana. Dobrze, czyli musimy teraz mieć taki balans, bo widzę faktycznie tam są umiejętności i oczekiwania. Ciekawe, co tam będzie. Widzę też, że punktów czynności mamy więcej, bo jest ich 30. W prawym górnym rogu oprócz punktów wiedzy mamy dumę. To też jest ciekawe, o co tutaj może chodzić. No zapowiada się ciekawie kolejny etap. Coraz bardziej taki skomplikowany chyba to będzie. Więc mam nadzieję, że jak najszybciej będę mogła usiąść do nagrywania kolejnego odcinka. Już przejdziemy z naszym pięciolatkiem do podstawówki. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawicie łapkę i czekam na Wasze komentarze. Chętnie je poczytam. I żeby nie przedłużać, cześć!